Hej, hej kochani, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Wyszłam na dwór, bo miałam zamiar wystawić sobie suszarkę z praniem na dworze, ale jednak chyba tego nie zrobię, bo jest naprawdę mega duszno i chyba jakaś chmura się zbiera. Za chwilkę wam ją może nawet pokażę. Więc chyba z mojego suszenia na dworze nici i będę sobie musiała poradzić w domu. Byłyśmy dzisiaj na spacerze z Wiktorią jeszcze przed obiadem, ale nie wzięłam ze sobą karty pamięci do aparatu i nic nie nagrałam. Wróciłyśmy, zjadłyśmy obiad i teraz położyłam ją na drzemkę. Jest godzina, nie wiem, po 14 chyba, 14, coś koło tego. Zdążyłyśmy się jeszcze chwilkę pobawić. Pies tu koło mnie czeka chyba na swoją kolej na spacer. No i tak, no i siedzę i nie wiem, czy przejdą te chmury, czy nie przejdą. Wolałabym chyba wysuszyć pranie na dworze, bo byłoby szybciej. Jeju. No nie, takie uroki, takie uroki. Tu piesek, tu coś. Dzisiaj jakoś tak wyjątkowo głośno tutaj i <laughs> nie wiem, czy to dobrze, że ja tutaj siedzę i sobie tak gadam. Pokażę wam może chmury, bo już wyglądają całkiem okej. Stwierdziłam jednak, że zaryzykuję <laughs> i rozłożyłam suszarkę tutaj. Lecę po pranie. Pranie już wisi, będę je miała tutaj blisko, w razie gdyby zaczęło padać, to zdążę ściągnąć, dlatego wyciągnęłam taką suszarkę wolno stojącą, żeby w razie czego było tutaj blisko. Chociaż no teraz te chmury już są takie, tak jakby je rozwiało gdzieś. Raz są, raz ich nie ma, więc też ciężko za tą pogodą nadążyć, chociaż ogólnie jest bardzo, bardzo gorąco i nawet nie wiem, czy nie jest bardziej duszno niż gorąco, dlatego też tak zastanawiam się, czy nie będzie padało, bo to chyba jest bardziej duszno niż gorąco. No ja się cieszę, że jest ciepło, tylko po prostu nie wiem, co z tym deszczem, no ale dobrze, <laughs> będę tutaj pilnować i doglądać. Za jakieś pół godziny wróci chyba Paweł, może za niecałe pół godziny, bo nie wiem, która dokładnie jest godzina, ale coś chyba w pół do 15 albo za 20, no więc jakoś niedługo wróci i nie wiem, czy nie pojedziemy do galerii oddać do Sinsaya mojego zamówienia, które przyszło wczoraj. Ja już się śmieję, bo ten pech, który mnie często prześladuje, to już mnie po prostu śmieszy.
Potem Wam pokażę to zamówienie, to powiem Wam, o co chodzi, dlaczego muszę to zwrócić, no ale no trudno. Nie wiem, w ogóle dziwi mnie, że ktoś w ogóle to wysłał, bo to takie, no rzuca od razu się w oczy ten taki mankament, no ale nic. Przejedziemy się, zobaczymy chociaż co jest tam w sklepach. No pewnie są jakieś wyprzedaże, na pewno są jakieś duże wyprzedaże letnich rzeczy. No ale czy to się opłaca tak kupować? No z jednej strony tak, bo na przykład byłoby na przyszły rok. Ale to też tak, nie wiem, może utyję, może schudnę. No, schudnąć to pewnie nie, ale za rok może utyję i te rzeczy już nie będą dobre. Chociaż nie, no zależy jak są takie jakieś sukienki oversize'owe, czy jakieś takie luźne spódniczki, to myślę, że takie rzeczy czasami warto kupić właśnie na takich wyprzedażach i mieć potem na kolejne sezony. Wzięłam teraz telefon do ręki, bo chciałam zobaczyć, która godzina. I widzę, że dzwonił do mnie Miłoszek. Zobaczymy. Oddzwonię. Dostali teraz takie fajne zegarki. Ja się na tym nie znam, ale nie wiem nawet. Halo? Cześć, co tam? Dzwoniłeś? Halo? Dzwoniłeś przedtem? No, co tam u ciebie? Co robisz? Kukurydzę obierasz? A co, już dobra? Dobra już? O jacie, ale będziesz jadł. To pa! Co ja tam mówiłam wcześniej? Że dostali takie fajne zegarki i teraz jesteśmy na bieżąco w kontakcie. <laughs> Możemy dzwonić do siebie, chociaż mamy tak, nie wiem, <laughs> kilkadziesiąt metrów. No, ale fajnie, fajna opcja. Na spacer byś poszedł, nie? To wieczorem. Jednak dzisiaj nigdzie nie jedziemy, bo Paweł stwierdził, że pojedziemy jutro, oddamy te rzeczy. Jutro też mamy coś do załatwienia. Paweł wziął dzień wolnego. No, po prostu mamy jakąś sprawę, dlatego też będzie miał więcej czasu, bo tak nam się wydaje, <laughs> o ile nas kolejki nie pochłoną. Dlatego przyszłam, <laughs> pokażę Wam tą rzecz, o czym w ogóle mówiłam i dlaczego chcę oddać. Wzięłam taki crop top, czarny, zwykły, taki klasyczny, tylko że ma tutaj taką jakby falbankę na końcu i tutaj na końcu też rękawów. Były w różnych kolorach, wzięłam czarny, <laughs> no i wzięłam trzy pary tych spodni. One kosztują po 30 zł, dlatego nie szkoda mi ich tutaj nosić, na pewno większość z Was wie, które to jest. Ja też kiedyś w swoim haulu pokazywałam te spodnie. Mam dwie pary takich, jedne troszkę <laughs> sobie podniszczyłam odplamiaczem, ale tutaj do chodzenia po domu i gdzieś tutaj na spacery z Wiktorią wokół domu, na wsi, ewentualnie na jakieś zakupy, nie przeszkadza mi to kompletnie i noszę je naprawdę często, więc stwierdziłam, że za te 30 zł to nawet w zasadzie jakichś takich dobrych dresów się nie kupi teraz, przynajmniej tak mi się wydaje. Dlatego zamówiłam trzy pary, z tego tylko zostanie mi ta jedna. Mierzyłam i ta jest ok.
Ta o dziwo, nie wiem, po prostu inny chyba trochę materiał, bo ten jest trochę taki bardziej sztywny, bo tak, te są takie mega miękkie i rozciągliwe. Ten jest troszkę bardziej sztywny, dlatego te jakoś są za duże, naprawdę, i w nogach, i w talii, dlatego te też oddaję. No, a chodzi mi konkretnie o te, głównie ze względu na te spodnie muszę jechać co oddać, bo po prostu dlatego się śmiałam, że to jest taki mój pech, bo czy to będzie dobrze tutaj widoczne? No <laughs> myślę, że tak. No trafiła mi się para taka jakby, no nie wiem, źle zafarbowana, czy no nie wiem, wygląda to jak wyblakłe. No po prostu jak to założyłam, to to było bardzo mocno widoczne i tak myślę sobie, no nie, nie wierzę, bo tak pierwsze co w ogóle jak otworzyłam tą paczkę, to mówię, kurczę, jaki ładny kolor z tych spodni, bo naprawdę jakoś tak od razu mi się rzucił w oczy. No ładny kolor jeansu, to jest w ogóle jeans, <laughs> to nie jest pewnie prawdziwy jeans, ale okej, mówię, ładny kolor, no ale niestety <laughs> jak założyłam to, no cóż, cóż zrobić. Na nodze wygląda to nawet bardziej, bo teraz tutaj nie wiem, czy aparat to odda, ale myślę, że, nie no, myślę, że będziecie to widzieć, na pewno. O, może jak dalej stanę, o, <laughs> mniej więcej wygląda to tak, że no są takie jakby, nie wiem, źle zafarbowane, po prostu jakby coś, kolor nie złapał w tym miejscu i no nawet jak za 30 zł to no jednak nie, no nawet tutaj widać taki jaśniejszy fragment, no nie, <laughs> nawet jak za tą cenę to po prostu, nie no, nie będę w tym chodzić. Wiecie co, miałam zrobić kawę, jak wrócił Paweł z pracy. No jeszcze pytał, czy pijemy zimną, czy robimy sobie mrożoną. Jest już godzina 16, Boże, ja już jakoś tak się świecę. Czyli no, nawet po 16, kilka minut. No więc on od godziny jest w domu. <laughs> Ja tej kawy dalej nie zrobiłam. No i powiem wam, że jakoś jak głowa mnie boli. Nie wiem, rzadko kiedy mnie głowa boli, to znaczy, no może tak nie boli, ale jakby coś tak z ciśnieniem jest nie tak. A nie zrobiłam tej kawy, bo przybiegłam skończyć miniaturkę do vloga i no i oczywiście tutaj już się rozsiadłam i nie zdążyłam nic zrobić. Przyszli jeszcze też chłopcy mojego brata. Są aktualnie na dole, bo Paweł na szybko pojechał po paliwo do kosiarki, bo kosił do kosiarki, do takiej chyba kosy spalinowej, bo mówił, że kosił wokół drzewek i brakło mu paliwa, ale przynajmniej przypomniałam sobie o tej kawie i może zaraz do niego zadzwonię właśnie, <laughs> czy w ogóle chce jeszcze tą kawę. No taka ze mnie żona, no ale czasami tak jest. Poleciałam naprawdę zrobić szybko tą miniaturkę. No i chłopcy tu też siedzieli, coś zaczęliśmy tutaj rozmawiać, Wiktoria trochę się bawiła i nie wiem, kiedy ta godzina minęła. No, ale czasami też tak bywa. Dobrze, że film dodałam, bo jakoś tak mówię wam, dziwnie się czułam, że tak całkowicie... Halo? Chcesz tą kawę jeszcze?
A, dobra, okej. Dobra, to ja zaraz dokończę. No, to pa. No pa. No, okazało się, że zaczął tą kawę, także ja lecę ją dokończyć. Film mam dodany, także mogę już się zająć innymi sprawami.
Gdzie jest tata?
Wikusiu, a jak się ubierzesz, to może pójdziemy na spacer. Namówiłam Pawła, żeby przyjechał mi po sałatkę. <laughs> Mieliśmy wyjść na spacer, zbieraliśmy się na spacer. No i namówiłam go, żeby przyjechał mi po sałatkę. Kiedyś gdzieś wracał chyba z pracy, czy tak gdzieś po prostu z miasta i przywiózł mi sałatkę z gyrosem. I po prostu miałam taką chęć na nią teraz. Naprawdę bardzo mi smakowała, jest przepyszna i teraz jakoś tak po prostu mnie na nią naszło. No jakoś tak, nie wiem. <laughs> Dwa razy nie trzeba było mu powtarzać. Od razu jakoś pojechał. No i nie wiem, czy pójdziemy tutaj na spacer, ale nie mamy w sumie wózka. Lepiej było w domu, tak? Bo przy okazji wzięlibyśmy psa. Chociaż Wikusia taka jakaś jest spadnięta, tak? Cześć, ty się chyba dzisiaj nie pokazywałaś tutaj. Nie, przed chwilką kawałek. Wiktoria, ty jesteś jakaś taka zmęczona dzisiaj, tak? Nawet nie dałaś sobie włosków poprawić. Wykończona jest, tak? Ząbki męczą.
Wrócimy do domku, wyumyjemy się.
Idziemy tu na spacer, ale ona nie ma tu wózka, nie? Nie brałeś wózka.
Nie, nie mam łóżka.
Nie ma wózka.
A może chcesz iść na plac zabaw na chwilkę, co?
Alo! Alo!
A chcesz iść na plac zabaw na chwilkę?
Chcesz iść na plac zabaw się bawić?
Pójdziemy się pohuśtać?
Na huśtawki, na konika.
Tak?
Tak, tak, to jedziemy.
Dobrze, to pojedziemy. Dobra.
Jedź? Tak? Idziemy na plac zabaw? No to może pójdziemy najpierw na plac zabaw, tak? Pojedziemy? Jak już jesteśmy, zawsze to inny plac zabaw niż tam u nas w domu, <laughs> na wiosce. Tak? Tam. Tam? Tak? Na plac zabaw! Wow! Ale pomóż jej.
O.
Przytrzymaj ją.
Chodź.
Cześć, Wikusia. Kuku. Dzieci są?
Chodź do góry.
Tak?
Idziemy na zjeżdżalnię.
Dzieci są? No wchodź. Wchodzisz? Zjedziesz? Kuku! Siu! Chodź. Siu! Tak?
Chodź jeszcze raz wyjdziemy.
Jeszcze raz? To idź tam koło taty.
Chodź tutaj do taty.
Idź tam koło taty. Chodź, bo dziewczynka chce zjechać.
Dziewczynka zjeżdża, tak?
Paweł poszedł wykąpać Wiktorię, więc ja wyszłam jeszcze z psem na spacer. O, jest tutaj, bo wiadomo, on też chce jeszcze wyjść, trochę pobiegać. Tak lekko jestem właśnie zadyszana, bo biegłam z nim kawałek, bo jednak on trochę potrzebuje tego ruchu. I zawsze na początku spaceru ciągnie, chce trochę pobiegać, więc przychodzę na tą polną tutaj drogę. Albo na inną, ale po prostu <laughs> na tą najczęściej. Baruś, zostaw. Ale na tą najczęściej i po prostu idziemy kawałek przebiec się. On się jakby tak wybiega i wtedy już spokojnie sobie jeszcze pospacerujemy i wracamy do domu. Przeważnie chodzę wieczorem, bo już jest chłodniej, jemu też jest wygodniej. Jak tak nie grzeje, to się tak nie męczy. No bo wiadomo, jak idziemy, jak jest gorąco, to tak nie bardzo chce mu się chodzić. No właśnie, nawet jemu jak jest niewygodnie, to nie chce nic robić na siłę. A ja tak też lubię na spokojnie sobie wyjść, jeszcze się przejść. Wieczorem nawet jakoś tak lepiej, bo spokojniej. No i właśnie, nie jest tak gorąco. Dzisiaj właśnie jak byłam z Wiktorią na spacerze o 12, no i wiadomo, ją tam osłoniłam trochę od tego słońca, ale sama to wróciłam taka umęczona, zgrzana. Ale też chciałam właśnie, żeby jeszcze po drzemce się troszkę tam dotleniła. Wtedy wiadomo, lepiej obiadek zjadła i chociaż dzisiaj to w ogóle miała taki też troszkę na początku słabszy dzień, bo była jakaś taka zmęczona, no te ząbki troszkę jednak ją męczą, ten na dole taki teraz, no wydaje mi się, że czwórka. Przebija jej się dosyć mocno i odczuwamy to, ale nic, teraz mamy relaks. Piesek ma relaks i ja mam relaks. <laughs> Razem się tak uzupełnimy teraz. Okej, pies już nieco spokojniejszy, chociaż dzisiaj jakoś mam wrażenie, że ma mnóstwo energii, dużo więcej niż zawsze, bo czasem to jest tak, że po prostu chwilę pobiega i już spokojnie idzie przy nodze, a dzisiaj to kilka razy tak biegał, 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 ciągnął mnie. No to pobiegałam z nim, czemu nie? Trochę jestem właśnie taka zadyszana. Ogólnie to nie wiem, ile mi dzisiaj z tego filmu wyjdzie, bo chciałam troszkę więcej nagrać na tym placu zabaw. Wiktoria tak pięknie się bawiła, ale jakoś tak, <laughs> nie wiem, trzeba było mieć po prostu oczy dookoła głowy i nie to, że ona by sobie coś zrobiła, tylko tam było tak dużo dzieci i te dzieci po prostu wszystkie tak biegały, tak jakoś, nie wiem, nie uważały, już nie mówię o takich malutkich dzieciach, ale były no nawet takie starsze dziewczynki, chłopcy po 12-13 lat, było nawet dwóch chłopców, no tak właśnie na oko 12-13 lat, którzy się tam przepychali w ogóle na tych zjeżdżalniach, na tych domkach właśnie takich na placu zabaw, coś się tam kopali, w ogóle, że to wszystko aż tak tam Się ruszało i miałam wrażenie, że za chwilkę, no nie wiem, coś naszej małej się stanie albo w ogóle jakiemuś innemu małemu dziecku. Nie wiem, czy ja jestem taka przewrażliwiona, bo jeśli moje dziecko by się tak gdzieś tam rozszalało za bardzo, to nie wiem, jakoś tak bym zwróciła uwagę, że może troszkę spokojniej. A tam jakoś tak wszyscy na luzie, nie wiem, <laughs> czy to ja za bardzo jakoś tak przeżywam to, czy powinnam bardziej wyluzować, czy nie wiem. Czy to może ja mam rację, że jakoś tak bym, nie wiem, ja bym zawsze wolała, żeby było tak, wiecie, ostrożniej. No i przez to wszystko musiałam po prostu bardziej uważać na Wiktorię, no ale to nic, spędziliśmy czas tak w 100% razem po prostu. A jeszcze jedna sytuacja, która mi się teraz przypomniała. No cały czas gdzieś ten aparat mieliśmy tam koło siebie, wiadomo. Ja nie miałam żadnej torebki, jeszcze telefon trzymałam w ręce i co chwilę tam tylko oddawałam Pawłowi, żeby go chował do kieszeni. Bo wiecie, ja nie lubię dwa razy wydawać pieniędzy na to samo, nie lubię, jak się coś zniszczy, nie daj Boże, żebym coś zgubiła. I po prostu zawsze staram się tego wszystkiego, co mam gdzieś tam przy sobie, bardzo dobrze pilnować. <laughs> No i gdzieś ten aparat był cały czas tam koło nas, ja coś tam próbowałam nagrać. No i w pewnym momencie chciałam zrobić przebitkę, położyłam go tam niżej. No i Paweł go gdzieś tam podniósł i trzymał koło siebie, ale Wiktoria zjeżdżała ze zjeżdżalni, no i tak go odstawił po prostu jakby, no nie wiem, z 50 centymetrów od siebie, maksymalnie. I nagle Paweł się śmieje i mówi do mnie, że nawet za bardzo nie zauważył, który to chłopczyk, tylko po prostu zauważył, że miał ciemne włosy. Jakiś mały chłopczyk przebiegł i tak jakby, no nie wiem, krzyknął obok Pawła: dawaj mój aparacik. Także na początku to mnie tak to zdziwiło. Myślę, kurczę, co mówię, to tak na pewno do ciebie? <laughs> Tak bezpośrednio, tak jakoś, nie wiem, ni to tak na żarty, jakoś tak, nie wiem, no po prostu obca osoba, obce dziecko i tak już później mówię, wiesz co, i schowaj ten aparat, po prostu idź schowaj. I nie, żeby po prostu to dziecko, nie wiem, no ukradło czy go zabrało, bo pewnie nie, tylko no wiadomo, no plac zabaw, dzieci tam rozbawione, takie wiecie, no hulaj dusza, <laughs> mówię lepiej nie, bo jeszcze ktoś w niego wpadnie, albo nie wiem, albo my po prostu go zostawimy, zgubimy, bo to tak różnie bywa. Mówię, kurczę, dobra, <laughs> dobra, wystarczy jakoś tak, jeszcze jakby miała torebkę albo wózek, cokolwiek, ale właśnie nie miałam. Zawsze przy sobie coś mam, bo przeważnie zawsze mamy Wiktorii wózek i torbę, no a dzisiaj tak nic nie miałam, więc tak kiepsko było z odłożeniem właśnie tego aparatu czy telefonu, a tak jak mówię, no bałam się, że nie wiem, zbiję, zgubię, cokolwiek, a po prostu tego nie lubię. My już zmierzamy do domu. Tutaj tak pięknie zaczyna zachodzić słońce, już tak fajnie się obniża. No niestety tutaj chyba Wam tego tak ładnie nie pokażę, ale na żywo wygląda to bardzo ładnie. No pies już zdecydowanie wolniej idzie, także mam nadzieję, że mu wystarczy. Nie był to taki krótki spacer, bo <laughs> zeszło nam się godzinę, no ale potrzebował tego, więc cóż było robić. A Wam bardzo dziękuję za oglądanie, będę już się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. No i jeśli tak, to koniecznie zapraszam do oglądania kolejnych, ale pięknie świeci. Trzymajcie się, pa!